Oh my god, I'm blue! Cześć. Minęło dużo czasu od ostatniego momentu, kiedy coś nagrywałem. I postanowiłem, że zrobię taki recap, co się u mnie ostatnio w życiu działo. Mianowicie pod koniec, w, w październiku dwa tysiące dwudziestego przeniosłem się z Warszawy do Dublina, do Irlandii i zacząłem pracować w Microsoftie. Um, jest to właściwie taka moja pierwsza praca na pełen etat, pięć dni w tygodniu. Um, I no powiem, z jednej strony jest bardzo spoko. E, mam bardzo dużo zadań takich, które, które chcę wykonywać, tak? Dużo kodowania um, i to takiego na poziomie profesjonalnym, gdzie nie muszę się tutaj obawiać, że a, nie będziemy przestrzegać jakichś takich dobrych praktyk i tak dalej, bo przestrzegamy wszystkiego, co się da praktycznie. Tak, e, nasz kod jest spoko, e, code review też jest spoko. Zarówno jak ja robię code review komuś, jak i ktoś robi mi. Um, <laughs> no i też e, poznaję bardzo dużo odnośnie tego, co trzeba robić z oprogramowaniem, żeby było ono utrzymywalne, tak, kiedy nasze usługi pracują cały czas, jak to monitorować odpowiednio, reagować na różne um, problemy. Więc jestem zadowolony z mojej pracy. Um, no, e, a w życiu takim e, pozapracowym, no to pandemia niestety ograniczyła moje możliwości mm, sportowe. Tak, a ponieważ no, Quidditch jest bardzo sportem drużynowym, a ograniczenia nie pozwalają na drużynowe spotkania, no to, to trochę to obumarło z mojej strony. A, natomiast e, po tym jak trochę przytyłem e, przez pandemię właśnie tutaj w Dublinie, jedząc więcej i się nie ruszając, a no to, to od lutego jakoś e, zacząłem ćwiczyć z powrotem w domu. W sensie z powrotem. Wcześniej nie ćwiczyłem w domu. <laughs> Wcześniej ćwiczyłem tylko na treningach, a teraz ćwiczę w domu. Jest to trochę inaczej, ale jeszcze spoko. Um, <laughs> wyrabiam, że tak powiem, inne mięśnie, których może wcześniej nie wyrabiałem. I no, grunt to, żeby być zdrowym, nie? Ale przy tym, jeśli się w miarę coś tam wyrobią mięśnie i będę ładnie wyglądać, to też spoko. Um, No, to tak. No a co mnie motywuje do tego, żeby ćwiczyć? Um, oglądam online World Chase Tag. To jest sport, który został w pewien sposób no, rozpoczęty przez ludzi, którzy trenują parkour. <clears throat> Tak, jest to zabawa w berka na torze takim przeszkód i trzeba być naprawdę dość mocno zwinnym, szybkim, często strategicznie podchodzić do, do tego, gdzie się ustawić, jak marnować czas, żeby przez dwadzieścia sekund nie zostać złapanym. Więc no, mam przed sobą taką wizję, że jeśli będę trenować, to może kiedyś coś, coś uda się w tę stronę więcej też zrobić, tak, z mojej strony. Chociaż no pewnie pro parkourowym człowiekiem nie zostanę, no bo przeznaczam na to niewiele czasu mimo wszystko, tak. A większość czasu spędzam programując. No w każdym razie. Um, no a od, od, od strony moich takich projektów, no to zaangażowałem się jeszcze w wakacje zeszłe. Wow, budzik. Um, zaangażowałem się w silnik do gier open source w C Sharpie Stride, wcześniej Zenko. Um, I no ja ogólnie bardzo lubię tak wejść w projekt, który ma już jak, jakąś mm, ilość kodu i, i moją mocną stroną jest właśnie znajdowanie, mm, jak to wszystko działa, łączenie różnych elementów. Więc e, udało mi się co nieco skontrybuować, ale też w, bardzo często ja jest, jestem aktywny na, na, Disco, na Discordzie tego silnika gier i jeśli ludzie mają pytania, to próbuję też znaleźć dla nich odpowiedź, tak? No jeśli może dla siebie nie, niekoniecznie jej potrzebuję w tym momencie, no to albo też nie wiedziałem, tak? No to przeznaczę troszkę czasu wgryźć się i poznać się więcej tego silnika. No a poza tym, no to cel docelowy, no to jest e, zrobić własną grę. Zacząłem na razie e, tworzyć grę o nazwie Rise of the Undeath, e, która ma, ma być e, o strzelaniu do zombie, które są muzyczne. I na razie no to, to trochę zrobiłem, ale bardzo, bardzo niewiele zrobiłem. Mam takie zupełnie, zupełnie podstawy tego, że tam poruszam się postacią. No i <clears throat> robienie czegokolwiek e, takiego programistycznego poza pracą jednak no nie, nie, nie szczególnie mi się chce. Tak? To jest taki projekt, który no, powinienem, mam jakby cel na to, żeby to go robić, ale, ale go nie robię tak właściwie, no bo po pracy człowiek jest zmęczony i woli robić coś innego trochę. <clears throat> Czy to telewizja, czy to wyjść na spacer, posłuchać podcastów.
No, a co mnie skłoniło do tego, żeby zrobić tego vloga? No więc po pierwsze um, będę ścinać włosy i chciałem tutaj pokazać, jakie mam piękne, długie włosy. Um, <laughs> będę próbować je wysłać na donacje, żeby być może, jeśli są dobre, udało, zostały częścią jakiejś peruki dla ludzi, którzy niestety takich bujnych włosów nie mają. Um, <clears throat> no i za chwilę, a dokładnie tak, no, w, będę to publikować w moje urodziny. Kończę dwadzieścia pięć lat, czyli zaczynam drugą ćwiartkę mojego życia, więc postanowiłem, że czas coś właśnie zmienić. Te włosy to jest taki moment, że coś zmieniam. Bo pomijając to, że pół roku temu tak zmieniłem miejsce zamieszkania, <laughs> e, zacząłem pracę, skończyłem studia i tak dalej. No, nie, tak, no, zmiany są fajne. E, na, na pewno zmiany powoli są fajne, nie za dużo naraz i, i do przodu. Także jestem po obcięciu włosów. A tutaj zobaczcie moje warkoczyki i tu mogę się pokazać już, trzymając go w ręce faktycznie. czterdzieści centymetrów warkocza, znaczy no, kucyka. No i być może uda się, żeby zostały częścią czyjejś peruki. A teraz jeszcze e, chyba się ogolę. No, pięknie. Um, myślę, że przynajmniej z rok moja twarz nie, nie doznała żyletki. Um, a przydałoby się, żeby trochę pooddychała lepiej. Um, no, także włosy obcięte, broda zgolona, um, nowy trochę look. Um, no i co? Um, do przodu. Powoli do przodu. dwudzieste piąte urodziny, no. Niesamowite. Trzymajcie się wszyscy cieplutko.